Czy wierzysz w przyjaźń między chłopakiem i dziewczyną? Dyskusje na ten temat nie ucichły do dziś, ale musisz przyznać, czasami zdarza się, że spacerujesz, komunikujesz się, spędzasz razem czas jako przyjaciele, a potem w pewnym momencie zdajesz sobie sprawę, że twoje uczucia się zmieniły. Już patrzysz na niego inaczej i to już nie jest tylko facet z sąsiedztwa. Tylko jak mu o tym powiedzieć i czy w ogóle warto to robić? Zanim wejdziesz na pokład, zastanów się nad szczerością swoich uczuć. Czasami zdarza się, że chcemy coś udowodnić całemu światu, a zwłaszcza byłemu chłopakowi. Jednak posiadanie chłopaka nie wynosi cię ponad innych. Od szkoły dziewczyny miały wrażenie, że jeśli jest chłopak, to jestem spoko. Ale tak nie jest. Na przykład mężczyzna nie uważa się za bardziej skutecznego, jeśli ma dziewczynę. Relacje są dla niego jednym z aspektów życia, ale nie całym życiem. Tak więc młode damy, jeśli chcesz podkreślić swoje znaczenie w związku, natychmiast odrzuć tę opcję. Lepiej zapisz się na kurs projektowania stron internetowych. Kolejnym faktem wartym rozważenia jest odpowiedzialność. Nieważne, jak niegrzecznie to zabrzmi, za twoje uczucia odpowiadasz wyłącznie ty. Nikt, a tym bardziej twój przyjaciel, nie jest winny tego, że byliście przyjaciółmi przez 12 lat, a potem zdałeś sobie sprawę, że to on był miłością twojego życia. Z tego punktu wynika, co następuje. Czasami słodkie wyznania miłości kończą się gorzkim. Przepraszam, ale jesteśmy tylko przyjaciółmi. I tu właśnie pojawia się odpowiedzialność. Zdając sobie sprawę, że za swoje uczucia odpowiadasz wyłącznie ty, łatwiej jest znieść odrzucenie. Pomoże to utrzymać przyjaźń i komunikację. Łatwiej będzie ci dać tej osobie czas i znieść tę niezręczną pauzę, która wisi między wami. A potem być może zda sobie sprawę, że przegrywa. Warto także przyjrzeć się bliżej swojemu obiektowi adoracji. W jednym z naszych poprzednich filmów analizowaliśmy już, jak rozpoznać współczucie faceta. Obejrzyj ten film i przeanalizuj swoją komunikację. Ponadto dokładnie zapytaj, czy młoda osoba chce związku. Być może dla niego teraz na pierwszym miejscu jest kariera, projekty lub samorealizacja. Uważaj, a sam facet ujawni wszystkie swoje sekrety. I wreszcie, co nie mniej ważne, jest to świadomość istoty miłości. Wiele dziewcząt myśli, że miłość polega na otrzymywaniu prezentów, trosce, cieple i uwadze. Ale kochać znaczy dawać. Kiedy kochasz osobę, dajesz jej czas, uwagę, bezpieczeństwo, komfort, opiekę i wsparcie. Zastanów się, czy jesteś gotowy dawać, czy interesuje cię tylko otrzymywanie.
Jeśli przeszedłeś przez to pole minowe i nie zostałeś wysadzony w powietrze, gratulacje. Można spokojnie przystąpić do spowiedzi. Ale jak to zrobić? Na tak wyjątkową okazję warto wybrać odpowiedni moment. Zaproś go na spacer lub randkę. Pyszne jedzenie, miło spędzony czas, ulubione zajęcia. I na koniec, gdy na ulicy już zapada zmrok, wyznajesz mu miłość. Może to być także święto, na przykład Nowy Rok lub jego urodziny. Dajesz prezent i po podziękowaniu wypowiadasz te bardzo cenne słowa. Wskazane jest, abyście oboje byli zrelaksowani i nieobciążeni zmartwieniami. Spróbuj wybrać moment, w którym nie będzie myślał o szkole lub niedokończonym projekcie w pracy. Lekka, spokojna atmosfera sprzyja szczerym rozmowom. Ale jeśli przeraża cię to, na ratunek przychodzą sieci społecznościowe. Łatwo jest znaleźć odpowiednie słowa w internecie, a w razie potrzeby możesz całkowicie usunąć wiadomość. Jednak przerwa między reakcjami może nadwyrężyć układ nerwowy. Wybierz dla siebie. Rozmowa o swoich uczuciach jest bardzo ważna i konieczna. Nie myśl, że to facet powinien zrobić pierwszy krok. Pozostał w ubiegłym wieku z powozami i piłkami. Jeśli chcesz decydować o swoim związku, po prostu to zrób. A wtedy nie będziesz miał czasu zauważyć, jak zmieni się twoje życie. Bądź odważny i bierz z życia to, co najlepsze. Jeśli spodobał ci się ten film, polub i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić nowych, przydatnych wskazówek. Żegnaj, żegnaj.